To robił Pan Jezus przed ważnymi decyzjami. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Nasze spotkanie ze Słowem Bożym już od samego rana. Chcę razem z Tobą i ze Słowem Bożym przeżyć ten tydzień, kolejny tydzień września. Ufam, że razem możemy spotykać się codziennie przy stole Bożego Słowa, bo nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, Tobie powierzam ten dzień, Tobie powierzam wszystkie plany, zamiary, osoby, które spotkam. Tobie zawierzam to, co mam teraz w sercu, to, co jest radosne i to, co jest smutne. Tobie oddaję siebie ze swoimi talentami, ale także i ze słabościami. Ty mnie przemieniaj swoją miłością, swoją światłością na Twój wzór, bo jestem stworzony na Twój obraz i Twoje podobieństwo. Pragnę, aby w tym procesie przemiany towarzyszyło mi i przemieniało mnie Twoje słowo. O to się modlę przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnej Ewangelii. Dzisiaj mamy wtorek, 23 tydzień zwykły. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których nazwał apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego, Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba syna Alfeusza i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zeszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swoich chorób.
Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Zdarzyło się, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Pan Jezus jest nowym Mojżeszem. Oczywiście Chrystus to ktoś większy niż Mojżesz, ale kiedy popatrzymy na symbolikę Starego Testamentu, to Mojżesz w wielu przestrzeniach, punktach swojego życia zapowiada Mesjasza Jezusa Chrystusa. Mojżesz spotykał się na górze z Panem Bogiem. Tak samo Pan Jezus wyszedł na górę, aby się modlić, aby rozmawiać ze swoim Ojcem. I to, co Chrystus robi przed podjęciem ważnej decyzji, przed wyborem 12 apostołów, to Pan Jezus się modli. I Pan Jezus w tych różnych sytuacjach, różnych postawach, które mamy opisane na kartach Ewangelii, daje nam przykład, pokazuje nam, co w jakim momencie mamy robić. Chrystus, chociaż był Bogiem, to był kuszony na pustyni. Pokazuje nam, w jaki sposób walczyć. Szatan tak naprawdę nie mógł się z nim równać, ponieważ szatan jest stworzeniem, upadły anioł, a Chrystus jest Synem Bożym, jest drugą osobą Trójcy Świętej, jest Stwórcą, Bogiem. Dalej Pan Jezus szedł drogą krzyżową, upadł 3 razy, ale i powstał 3 razy. Pan Jezus nam pokazuje, że pomimo iż natura ludzka upada, to tym, co jest zwycięstwem, jest zawsze powstanie z upadku. Tak samo i tutaj Pan Jezus wychodzi na tę górę, aby się modlić, żeby dać nam przykład, co w jakich sytuacjach mamy robić. Jeżeli ja, mistrz i nauczyciel, tak czynię, wy czyńcie podobnie. Całą noc spędził na modlitwie do Boga, do swojego Ojca, całą noc. W tym charakterze biblijnym dzień miał 12 godzin i noc także miała 12 godzin. Zatem całą noc spędził na modlitwie. Całą noc 12 godzin. Ilu wybrał apostołów, uczniów? Wybrał ich 12. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których nazwał apostołami. Zatem całą noc spędził na modlitwie, 12 godzin, i wybrał 12 uczniów. Można powiedzieć, że symbolicznie modlił się za jednego godzinę. A ty ile modlisz się za swoje dzieci?
Ile modlisz się za swojego męża, za swoją żonę, za swoje wnuki, za swoich rodziców, za swoich nauczycieli, kolegów, koleżanki ze szkoły, z pracy. Ile modlisz się za osoby trudne, z którymi na co dzień żyjesz i które są dla ciebie pod względem relacji bardzo przykre, ale też uczą tej miłości największej, najbardziej wymagającej. Właśnie, tutaj mamy symbolicznie godzinę za jedną osobę, a ty ile czasu poświęcasz na modlitwę za swoich bliskich? No, wiadomo, że są różne obowiązki, są różne zadania, ale niech tej modlitwy w twoim życiu, w twojej codzienności będzie więcej. I niech twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, chcę się więcej modlić. Panie Boże, chcę się więcej modlić. I też zapraszam Cię, żebyś pozostała, żebyś pozostał, jeżeli masz teraz czas z tym Słowem Bożym na chwilę, tak osobiście, nawet w ciszy, co Pan Bóg do Ciebie mówi przez to Słowo. Jeżeli masz Pismo Święte, jeżeli masz dostęp do tego fragmentu Ewangelii, zastanów się, przeczytaj, co Pan Bóg chce do Ciebie przez tę Ewangelię dzisiaj powiedzieć, jakie ma dla Ciebie proroctwo. Także zapraszam, żeby troszeczkę więcej od siebie wymagać w tej szkole Pana Jezusa na wieczornik. Jeżeli wczoraj nie miałeś okazji wysłuchać tego wieczornika, tutaj za chwilkę się pojawi okienko, można kliknąć i wysłuchać 10 minut. Bardzo zachęcam do polajkowania, do udostępnienia. Bądź apostołem Bożego Słowa. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.